Cześć! Dzisiaj usłyszycie kilka rad, jak przetrwać na diecie bezglutenowej. Dowiecie się również, o co warto zadbać w Waszej kuchni, byście byli bezpieczni. Zostańcie ze mną do końca, będzie mały bonus kulinarny. No to zaczynamy. Na początek nie zapominaj o pozytywnym myśleniu. Zmianę swojej dotychczasowej diety potraktuj jako nowe wyzwanie w życiu, a nie przymus. Niech to będzie pretekst do urozmaicenia swojej dotychczasowej diety i poszerzenia swoich zdolności kulinarnych. Daj się ponieść wyobraźni, ale pamiętaj, im więcej wiesz na temat diety, którą aktualnie prowadzisz, tym mniejsze jest prawdopodobieństwo, że sobie zaszkodzisz. Więc słuchaj, czytaj, oglądaj więcej. Warto, byś na początek zaopatrzył się w kilka książek kulinarnych, by wiedzieć, co z czym przygotować. Na moim Instagramie znajdziesz wiele przepisów, z których śmiało możesz korzystać. Link do strony znajdziesz w opisie poniżej. Zasada druga. Daj sobie czas i uzbrój się w cierpliwość. Początki bywają trudne, wiele będziesz musiał się nauczyć. Więc grunt to opanowanie i zorganizowanie. Na początek idź na zakupy z wcześniej przygotowaną listą. Ustal, co będziesz potrzebować na kilka następnych dni. Co będziesz gotować bądź piec. Jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej na temat tego, jak przygotować pierwszą bezglutenową listę zakupów, zapraszam do poprzedniego odcinka. Tam na ten temat mówię więcej. Zasada trzecia, najważniejsza, porządek w kuchni. Temu tematowi poświęcimy troszeczkę więcej czasu. Jak wiecie, celiakia to choroba, w której trzeba całkowicie wykluczyć gluten. Jego najmniejsze ilości mogą spowodować ogromne szkody w organizmie. Dlatego tak bardzo ważne jest, by dobrze zorganizować się w kuchni. Pozwoli Wam to ograniczyć prawdopodobieństwo zanieczyszczenia przygotowywanych przez siebie posiłków. Gluten nie lubi porządku, więc o niego zadbajmy. Przygotuj odpowiednio pomieszczenie, w którym zamierzasz gotować. Jest to ważne w przypadku osób, które w jednej kuchni będą przygotowywały posiłki gluten free oraz te glutenowe, na przykład dla reszty domowników. Więc o co warto zadbać? Wydziel strefy w kuchni. Ustal, w jakich szafkach będziesz trzymać produkty bezglutenowe, a w jakich glutenowe. Mała rada ode mnie. Produkty bez glutenu trzymaj w szafkach wyżej, by uniknąć zanieczyszczenia, na przykład poprzez zasypanie mąką glutenową produktów znajdujących się poniżej. Możesz oznaczyć części blatu, na których będą przygotowywane oba rodzaje dań. Warto mieć dwie deski do krojenia, stolnicę czy durszlaki do odsedzenia makaronu. Pokusiłabym się również o osobny toster do pieczywa bezglutenowego czy mikser. Ale mogę się założyć, że po pewnym czasie wszystkie dania przygotowywane w Waszej kuchni i tak będą bez glutenu.
Wygospodaruj osobną półkę w lodówce na produkty bez glutenu, bądź trzymaj je w pojemnikach w jednym kolorze, by ułatwić innym domownikom rozpoznanie. Posiłki bezglutenowe gotuj jako pierwsze. Upewnij się, że na fartuchu nie ma resztek po przygotowywanym ostatnio glutenowym posiłku. Mieszając, używaj osobnych łyżek. Nie gotuj makaronów w jednej wodzie. Smaż tylko na czystej patelni. Nieświadomie możesz spożyć gluten również korzystając z maselniczki z resztą domowników. Zadbaj o swój piekarnik, nie pozwól, by znalazły się w nim resztki glutenowych produktów. Radą może być tutaj korzystanie z folii aluminiowej bądź specjalnych woreczków do pieczenia. Podając jednocześnie posiłki glutenowe i bezglutenowe, możesz na przykład skorzystać z dwóch zestawów talerzy w różnych kolorach. Ważne jest, byś zadbał o swoje pieczywo. Postaw je w koszyczku z dala od posiłków glutenowych, które mogą go zanieczyścić. Jeżeli macie małą kuchnię i nie macie możliwości, by tak nią zagospodarować, ważne jest, byście wiedzieli, jak dochodzi do zanieczyszczeń posiłków bezglutenowych w kuchni. Dbajcie o czystość i uświadomcie reszty domowników, a z czasem pewne zachowania będą rutyną. Będziecie wykonywać je bez większego zastanowienia. Pamiętaj, siła tkwi w grupie. Namów resztę domowników na wypróbowanie bezglutenowego obiadu. Nie gotuj na wiele garnków, zaoszczędzisz czas i zmniejszysz prawdopodobieństwo zanieczyszczenia swojego posiłku. Szukaj podobnych do siebie, na przykład na Facebooku, dołącz do grupy Gluten Free i stań się częścią już dużej społeczności. Bądź tu ze mną, będę Cię wspierać tak jak mnie wspierali moi bliscy. Słowa otuchy są potrzebne. Ostatnia już zasada, sprawdzająca się nie tylko tutaj, to metoda prób i błędów, czyli uczymy się oddychać. Próbując nowych rzeczy w kuchni bezglutenowej, gotując według nowych przepisów, możesz mieć pewność, że nie raz, nie dwa, coś pójdzie nie po Twojej myśli. Będziesz miał ochotę wtedy rzucić to w kąt, ale weź trzy głębokie oddechy, tą twardą bułeczkę, która miała być tak puszysta, zapij mlekiem, a następnym razem będzie już tylko lepiej. Praktyka czyni mistrza, Ty też nim będziesz. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, że ze mną byliście. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentowania oraz subskrypcji. A teraz obiecana niespodzianka kulinarna. Trzymajcie się cieplutko, bezglutenowo. Cześć! Przygotujemy nasze pierwsze bezglutenowe bułeczki. Będziesz potrzebować dwieście pięćdziesiąt gram mąki do wypieku chleba, sto pięćdziesiąt gram mąki ryżowej, siedem łyżek oleju, około dwadzieścia gram świeżych drożdży, dwie łyżki cukru, szklanka ciepłej wody, około dwieście pięćdziesiąt mililitrów oraz niecałą łyżeczkę soli. Zaczynamy od rozpuszczenia drożdży w ciepłej wodzie z dodatkiem cukru. Przykrywamy ściereczką i odstawiamy na dziesięć minut w ciepłe miejsce. Przesiewamy mąkę, do mąki dodajemy rozczyn, olej oraz sól. Zagniatamy ciasto.
Odstawiamy również pod przykryciem do wyrośnięcia na około trzydzieści minut w ciepłe miejsce. Wyrośnięte ciasto formuj na kształt okrągłych bułeczek i ułóż je na wyłożonej papierem do pieczenia blasze. Bułeczki możesz naciąć wzdłuż lub w kształcie gwiazdy. Odstaw pod przykryciem na kolejne piętnaście minut w ciepłe miejsce. Przed wyłożeniem do piekarnika możesz posmarować rozbełtanym jajkiem. Będą wtedy ładnie zarumienione i posypać ziołami. Bułeczki pieczemy w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni od piętnastu do dwudziestu minut. Po wyciągnięciu studzimy je na kratce. Idealne w ten sam dzień. By nadać im świeżości nazajutrz, włóż bułeczkę skropioną wodą na trzydzieści sekund do mikrofalówki. U mnie wygląda to tak.